Błądzisz w drodze do celu? Ciągle stoisz w korkach? Obawiasz się mandatów? Poznaj NaviExpert T-Mobile, mobilną nawigację online docenianą w wielu niezależnych testach dziennikarskich. Nasze mapy są aktualizowane online, dzięki czemu podróżujesz zawsze optymalną trasą z ominięciem korków i remontów. Jak to możliwe? NaviExpert T-Mobile korzysta z technologii Community Traffic, dzięki której system ma stały dostęp do informacji o ruchu drogowym. Dane te pochodzą od kierowców i dotyczą średnich prędkości, z jakimi poruszają się auta na drogach. Jeśli na jakimś odcinku drogi NaviExpert wykrywa korek bądź niższą prędkość, nawigacja omija te odcinki i wytycza trasę alternatywną, a ty oszczędzasz średnio 26% czasu podróży. NaviExpert T-Mobile to także mobilny system ostrzeżeń CB, dzięki któremu podróżujesz bezpiecznie i unikasz mandatów. Z NaviExpert w prosty sposób odbierasz i wysyłasz informacje o fotoradarach, kontrolach drogowych czy wypadkach. Wystarczy, że dotkniesz wybranej ikony w trakcie jazdy i wszyscy użytkownicy w okolicy dostaną Twoje ostrzeżenie. Informacje od innych kierowców będą natomiast przychodzić do Ciebie podczas podróży automatycznie. Szukasz sklepu, hotelu, a może stacji benzynowej? Z NaviExpert T-Mobile jesteś zawsze na bieżąco, bo masz dostęp do aktualizowanej bazy ponad 400 tysięcy użytecznych miejsc i wydarzeń zlokalizowanych na mapie. Wybierasz interesującą Cię pozycję i nawigujesz prosto do celu. Dzięki naszej nawigacji możesz także oszczędzać paliwo. Wystarczy, że wybierzesz w wyszukiwarce rodzaj paliwa, które chcesz zatankować, a aplikacja wskaże te stacje w Twojej okolicy, na których jest ono najtańsze. Na co czekasz? Przetestuj NaviExpert T-Mobile przez 7 dni za darmo, wysyłając SMS o treści NE pod numer 8089, aby otrzymać link do pobrania aplikacji. Szerokiej drogi.